Dobra ziomale, dam wam ciężkie zadanie, ale jak to zrobicie, to myślę, że będzie grubo. Ponieważ jak dobijemy 7000 łapeczek w górę pod tym odcinkiem, to kupuję masę figurek Brawl Starsowych, a dokładniej saszetek, paczek z takimi oto figurkami Brawl Starsowymi, jak na przykład ta Sandy, i robimy wielki opening na odcinku. Będzie z 10 albo 15 paczek, więc będzie to gruby film, dlatego jeśli coś takiego chcecie, to lajkujcie, to wszystko zależy od was. A ja witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Brawl Newsów na moim kanale i dzisiaj mamy bardzo ważną informację, ponieważ no coś zostaje na stałe usunięte z Brawl Stars. Coś bardzo ważnego, coś, do czego się przyzwyczailiśmy i ciężko się będzie od tego odzwyczaić. Oprócz tego, jak nie zrobicie pewnej rzeczy do 2 dni, to stracicie jeszcze jedną dodatkową bardzo ważną rzecz, więc oglądajcie do końca, musicie to wiedzieć, widzowie. Ale zanim do tego wszystkiego przejdę, jako że już coraz bliżej do Brawloween, coraz bliżej do nowego sezonu Halloween w Brawl Stars i wyjdą nowe skinki fajne halloweenkowe i wrócą też te stare, no oczywiście nie wszystkie, ale część z nich wróci, to już za niedługo startuje maraton. Moi drodzy, najprawdopodobniej gdzieś koło 7 października, 6 będzie pierwszy odcinek z maratonu i na tym maratonie będę wam rozdawał darmowe halloweenowe skiny, postaram się codziennie. Więc jak nie chcecie przegapić tej okazji, to wystarczy, że zostawicie teraz suba na moim kanale, bo tylko subskrybenci mają szansę takie halloweenkowe skinki ode mnie zgarniać, a naprawdę będę ich rozdawał dużo w tym maratonie, więc głupio by to było przegapić. Polecam subskrybować najlepiej z dzwonem. Z góry dziękuję każdemu, kto ma wpisany kodzik torii w sklepie Brawl Stars, ja go już sobie wpisuję, no bo każda osoba, która coś właśnie kupi z moim kodem, będzie pozdrowiona na moim odcinku. Na tego maila wysyłajcie nagrania lub screen, jak ktoś z moim kodem kupujecie i wtedy będę was pozdrawiał. A jak coś, to dzisiaj koło 17:30, 18:00, może maksymalnie 18:30 odpalę wam live'ika. Kupimy tam, myślę, że na pewno tego skinka, może coś jeszcze, bo wiem, że lubicie takie live'y, gdzie wydajemy gemy. Więc daj znać, ziomal, czy będziesz na live'iku, a ja już nie przedłużam tego wstępu i przechodzimy do pierwszych newsów. Na początek nie zajmiemy się tematem tej usuniętej rzeczy, tym najważniejszym tematem z naszego odcinka, ale też równie innym ważnym tematem, ponieważ jak ja to nagrywam, to za 2 dni wychodzi nowy sezon karnetu 31, moi drodzy. Więc chciałbym troszkę więcej na temat tego karnetu się wypowiedzieć. Jestem teraz na moim specjalnym koncie deweloperskim i coś wam pokażę, widzowie. No jak wiecie, tutaj mam dostęp do wszystkich skinów, jakie tylko są, nawet te, które jeszcze nie wbiły do gry. I jest tutaj też m.in. ten oto skinek do Surge'a, w sumie to jego 3 różne wersje. Taki czerwony, oprócz tego taki bardziej fioletowy, bym powiedział, po połączeniu z złotym, no i taki fioletowo-niebieski, to jest moja ulubiona wersja, więc teraz pozwólcie, że sobie wejdę i przetestuję tego skinka. Patrzcie, jak on wygląda pięknie podczas gry. Ej, co jak co, <laughs> to jest totalny szef. On jak chodzi tyłem, to jest normalnie szkieletem. Jakbyście z takim szkielecikiem szli. O, ale ma ulta w ogóle pięknego. Ewidentnie to jest mój ulubiony skinek do Surge'a. Uwielbiam, jak w karnecie są takie mocne skiny. No i to jest ciekawe, że on chyba od początku nie miał pelerynki. Ta pelerynka dopiero się pojawia u niego, jak użyjemy tego ulta raz albo dwa razy, więc taka ciekawostka. No i swoją drogą chciałem wam powiedzieć, że na pewno ten nowy karnecik kupię. Dajcie znać, kto z was planuje też kupić nowy karnet, jestem bardzo ciekawy. Możecie teraz napisać w komentarzu, jak będziecie kupować, to mam nadzieję, że z kodzikiem torii. Bo już teraz wam to mówię, że jakaś losowa osoba, która kupi karnet z moim kodem, zgarnie Jakiego tylko skina będzie chciała właśnie z tego tematu dawno, dawno temu, czyli albo Nani Koszmarna Rycerka, tego nowego, albo Opętanego Poco, albo Perłę w Mrocznej Twierdzy, a dobra, niech zaszaleje, albo Upiornego Rycerza Draco, czyli skina wartego 300 gemów. Jedną losową osobę wybiorę i ona sobie będzie mogła wybrać, jakiego skina tylko chce, pewnie wybierze tego do Draco. Dlatego widzicie, że kodzik torii warto mieć wpisany. Ale jak wiecie, razem z końcem karnetu kończy się też sezon w Brawl Stars, rankedowy. No ja nie zaszalałem w tym sezonie, nie ukrywam, trochę mało grałem. Może jeszcze dzisiaj na live'iku coś popykamy, żeby chociaż tego mityka dobić. Dajcie znać, jaką wam się udało ustrzelić rangę w tym sezonie. Wiecie, no w poprzednim był u mnie master, więc ten troszkę sezon odpuściłem, ale na pewno jeszcze będę chciał jakiś sezon przeatakować. I myślę, że warto będzie to zrobić w kolejnym sezonie, bo wtedy będzie taki oto skinek złowroga Mandy do zdobycia w rankedowych star dropach. No widzowie, sami przyznajcie, że skinek prezentuje się nieźle. Może nie jest jakiś najlepszy, wybitny skin, które po prostu wchodziły do trafienia w rankedach. Były może lepsze, jak na przykład, nie wiem, ta Melody, która była, aczkolwiek też jest on bardzo ładny. Zobaczcie na jego ulcika, uwaga, uuu lala, naprawdę spoczko jest, więc tak to się prezentuje. Ocencie go w skali od 1 do 10 w komentarzu. Mi się zwłaszcza ten ult podobał, wtedy taki smok wielki nagle wylatuje. No spoko, jeden z lepszych skinków też na pewno do Mandy, nie wiem czy najlepszy, ale na pewno jeden z lepszych. No i będę chciał go zgarnąć za darmo w rankedowym Star Dropie, bo w tym sezonie niestety nie udało mi się trafić Belle, więc pewnie będę ją sobie kupował później tam za błyskotki, bo ona będzie w sklepie za 5000 błyskotek, aczkolwiek no aktualnie nie trafiłem jej znowu. Obym miał farta i trafił tego nowego skina w nowym sezonie rankedów. A ja wracam już na normalne Brawl Stars, nie to deweloperskie, ponieważ widzowie, czas powiedzieć sobie o czymś, co również się kończy i kończy się już właśnie też jutro. To jest mocne, jak szybko to zleciało, powiem wam szczerze. Jest to coś ważnego w Brawl Stars, coś do czego chyba wszyscy się przyzwyczailiśmy, czyli event SpongeBoba. Tak, moi drodzy, jak widzicie, jak to nagrywam, 1 dzień 23 godziny, tyle zostało do końca tego eventu i po całym tym evencie, no po prostu już go nie będzie. Czyli nie będzie żadnych wspomagaczy, moi drodzy, nie będziemy tutaj mieli w menu bąbelków <laughs> i różnych właśnie takich wodnych efektów, nie będzie już tak naprawdę nic ze SpongeBoba. Event klanowy też się skończy, będziemy tu pewnie mieli powrót Mega Świnki. No i co najważniejsze, nie będzie sklepu pod tłustym krabem, gdzie codziennie wyczekiwaliśmy na jakieś oferty, gdzie zdobywaliśmy krabową forsę. Oczywiście krabowej forsy też już nie będzie, nie będzie się jej dało zdobyć. I teraz ważna kwestia. Jeśli macie jakąś krabową forsę, nawet nie jakoś dużo, typu tak jak ja, 1900, to wydajcie ją, widzowie, bo jak jej nie wydacie, no to nie dostaniecie w zamian to gemów, nie dostaniecie w zamian to niczego, tylko po prostu ta forsa wam przepadnie. To są potwierdzone informacje od twórców Brawl Stars, więc proszę pamiętajcie o tym, widzowie, żeby krabowej forsy się pozbyć i ja teraz to zrobię. Co prawda udało mi się już zdobyć wszystkie skinki SpongeBoba, z czego bardzo się cieszę. Możecie mi się też pochwalić w komentarzu, czy też już wam wszystkie się udało, albo ile ich macie. Co do skinów, to jeszcze do nich sobie zaraz wrócimy, bo powiem wam, czy one wrócą i jak tak, to kiedy. Ale ja biorę teraz moje 1910 krabowej forsy i wydaję je na tą ofertę, bo to jedyna oferta, na którą mnie stać, a przynajmniej dostanę jeszcze błyskotki, dostanę jeszcze, jak widzicie, 5 star dropików, więc w sumie dobre i to, przynajmniej mi ta forsa nie przepadnie i myślałem, że już coś dobrego w pierwszym star dropie trafimy. Oglądajcie do końca, bo jeszcze mam tutaj cenne informacje dla was na koniec. Też nie możecie ich przegapić, ziomale. Okej, niestety moje star dropy akurat nie oddały, jeszcze ostatni. Nie, nie, nie.
To nie jest to, co bym chciał, ale gdzie jest moje 2000 błyskotek? Ty, dostałem je w ogóle? Dostałem, dobra, mam teraz 6600, no i jak ten skinek do Belle będzie już za błyskotki z rankedów tego sezonu, to go kupię. Ale cofnijmy się teraz do tematu tych SpongeBobowych skinków. Jeśli ktoś z Was któregoś z nich nie zdobył, to jeszcze się nie przejmujcie, bo jeszcze będziecie mieli na to szansę. Wszystkie te skinki wrócą też do sklepu w pewnym momencie za gemy, ale tylko będzie to jednorazowo. Czyli będzie taka luźna sytuacja, jeden taki luźny moment, w którym te skiny wrócą i będzie można je kupić za gemy, jeśli któregoś z nich nie zdobyliście. Jak ten moment przegapicie, to już wtedy nigdy nie będziecie mieli na nie okazji. Dlatego wyczekujcie tego momentu, jak on będzie, to ja też wam nagram, bo na pewno jest dużo osób, które na niego czekają. I właśnie te skinki będzie można zdobyć. Na przykład Pysia Jessie będzie kosztowała 79 gemików. No myślę, że pamiętacie jeszcze w miarę te ceny. A kiedy to będzie dokładnie? Bardzo możliwe, że w ostatni dzień tego eventu, czyli jutro, a jak nie jutro, to może dzień po zakończeniu tego eventu, czy coś w tym stylu. Tak bym się spodziewał, ale tak naprawdę dokładną datę znają tylko twórcy Brawl Stars. Mam tutaj jeszcze jedną ważną informację. Wchodzimy sobie w zadymiarzy, moi drodzy, i musimy zjechać na sam dół, bo mamy tu Kenjiego. Jeśli chodzi o Kenjiego, to no wczoraj, jak wiecie, był reset pucharków, dlatego nie mogę wam tutaj aktualnie w Brawlu pokazać osoby, która wbiła na nim jako pierwsza na świecie 2000 pucharków, ale taka osoba jest i tutaj wam wyświetlam screeny, że rzeczywiście coś takiego się stało i tej osobie udało się dobić 2000 puszek na Kenjim, na nowym zadymiarzu. On dopiero co wyszedł tak naprawdę, przecież on jeszcze chyba dalej jest w przedwczesnym dostępie, dopiero Kenji właśnie wychodzi za 2 dni i będzie go można zdobyć za kredyty, więc ja jestem w wielkim szoku i w ogóle dajcie mi znać, ile macie kredytów przygotowanych na Kenjiego, no bo ja niestety nie mam praktycznie w ogóle i to jest pierwszy zadymiarz, którego nie będę miał od razu, gdy on wychodzi. Już zapomniałem, jak to jest nie mieć wszystkich postaci, niestety troszkę się z tym pomęczę, bo zanim na Kenjiego zbieram, to trochę minie, ale na szczęście wychodzi za niedługo nowy karnecik, tam będzie też dużo kredytów, więc będę je sobie zbierał powoli na tego Kenjiego. To na tyle w tym filmie, mam nadzieję, że się podobało. Widzimy się dzisiaj na live'iku, do zobaczenia, piona.